Siema, tutaj RyEk, dzisiaj odpaczkowanie prezentu urodzinowego, trochę spóźnionego od Grave Ravena dla mnie. Coś takiego. Figureczka Sub-Zero, zaraz zobaczycie zresztą. To jest, jak tutaj widać na obrazku, albo na smartfona, albo na pada. Do tego jest kabel USB typu C. Także odpaczkowujemy. Postaram się nie uszkodzić opakowania, bo jest w kształcie automatu. Więc do zachowania gdzieś to się uwaga. To mi a propos Grave Raven pomaga nagrywać w tym momencie, ale odpaczkowujemy, żeby tutaj nie uszkodzić. Dobra, mamy to. Chwila, że tak powiem, grozy. Jak tu jest zrobione? Czy to coś jeszcze trzyma? To jest nie tak łatwo to rozpaczkować, wiecie? Żeby to nie uszkodzić. O, piesek mi tu przyszedł. Dzisiaj gorąco nadal. O, jest. Myślałem, że dzisiaj jest poklejone jeszcze. O, teraz coś mi tu zaraz udleci. Tu pewnie jest kabelek. Zacznijmy od niego może. A kabel jak kabel USB typu C. 20 stron z informacji. Dobra, i teraz tego trzeba dziada, bo jest przywiązany. <laughs> Odwiązać go. Zaraz zobaczymy. Dobra. Chodź tutaj. Chodź do taty. A propos tutaj ulubiona chyba postać Simona, z tego co pamiętam. Pokaż może, zaraz pokażemy go z bliska. Ja tutaj rzucę to opakowanie tu. Dobra. No także to jest, co tutaj mamy. Evil Guys. Coś takiego, nie wiem, czy to widać na tym. No, powinno coś tam być widać, ten napis. No także coś takiego. Nie mam smartfona, ale powiedzmy to jest smartfon, czy tam gamepad będzie, nie? Przy sobie, bo akurat nagrywam. Gdzieś tam gamepad leży jakiś, ale nie, już go nie będę szukał. <laughs> Takie cudo waży to tak gdzieś na oko 200, 250 gramów, może dwie, nie, około 200, tak no powiedzmy. No ale coś dla fanów Mortala, Simon, NX. Także coś takiego jest do kupienia. Akurat to z UK było przywiezione, czy u nas to jest, to nie szukałem, powiem szczerze. <laughs> Także do zobaczenia, do następnego, hej.